Mam tylko te kilka prostych wskazówek dla ciebie, te parę słów, resztę historii dopiszę sam.
Witam Was bardzo serdecznie na kanale Porozmawiajmy o Jakości. Zanim przejdę do omówienia kolejnego zagadnienia, które dla Was przygotowałem, to jestem Wam winien chociaż odrobinę wyjaśnienia, dlaczego przez ostatnie właściwie dwa miesiące tutaj nie pojawiło się żadne nagranie. Mianowicie doszło do pewnych zmian w moim życiu zawodowym i najnormalniej w świecie, zupełnie po ludzku, zabrakło mi czasu. Zabrakło mi czasu na realizację samych nagrań do materiałów, które już dla Was są przygotowane, bo, bo, bo to tak mniej więcej funkcjonuje i staram się organizować, że materiały z jakimś wyprzedzeniem są przygotowane, a po prostu potem trzeba yy, usiąść i, i, i jak gdyby Wam to zaprezentować, omówić i przygotować takie nagranie. I, i tutaj z racji tych zmian yy, no trochę tego czasu zabrakło. Mam nadzieję, że powoli wrócę na te właściwe tory i, i co dwa, trzy tygodnie nagranie i nowe zagadnienie będę już w stanie dla Was przygotowywać. Więc to woli wyjaśnienia. I, i jeżeli ktoś zaglądał i nie widział niczego nowego i się zastanawiał, o pewnie już koniec, już pewnie mu się znudziło i tak dalej, i tak dalej, albo tematyka mu się wyczerpała, no to prostuję tutaj wszelkie takie myśli, absolutnie ani mi się nie znudziło, ani tematyka się nie wyczerpała. O czym będzie dzisiaj? Ostatnie nagranie było o zasadzie dwóch trójkątów, a tak naprawdę nawiązywało do planowania. No i będę chciał jak gdyby taką troszeczkę kropeczkę nad i postawić, jeśli chodzi o to planowanie. Mianowicie będę chciał Wam zaprezentować, omówić, w jaki sposób definiować czas realizacji przedsięwzięcia. Z reguły zawsze, kiedy tworzymy jakiś action plan albo coś planujemy i, i dochodzi do pytania, ile czasu mi to zajmie, ile czasu nam to zajmie, ile czasu potrzebujemy na zrealizowanie takiego, takiego i takiego działania, wówczas są jak gdyby dwa scenariusze, które gdzieś tam troszeczkę ze sobą się ścierają. Mianowicie właściciel tego zadania podaje jakąś ilość dni, godzin, może tygodni, może miesięcy, a menadżer czy też osoba, która odpowiada za całe przedsięwzięcie, podaje jak gdyby swoją propozycję. I myślę, że dobrze wiecie, że te dwie propozycje, mm, może nie zawsze, ale potrafią się różnić. Właściciel przedsięwzięcia, zadania tego konkretnego, bardzo punktowo określanego zadania, będzie ten termin wydłużał troszeczkę, żeby sobie zbudować jakieś bufory. A menadżer, kierownik całego projektu, całego przedsięwzięcia będzie to wszystko zawężał, żeby jak najszybciej pewne działania gdzieś zostały zrealizowane. A dzisiaj będę chciał Wam pokazać, jak do tego można podejść w sposób może nie naukowy, bo, bo w tym może nie będzie niczego wybitnie naukowego, ale w sposób taki bardzo merytoryczny i oparty o pewne proste zasady, właściwie jedną prostą zasadę. Jeżeli Cię to zainteresowało, no to tradycyjnie oglądaj dalej i za chwileczkę wszystko się wyjaśni i wszystkiego się dowiesz. Metoda, o której dzisiaj chcę Wam powiedzieć, to jest PERT, czyli Project Evaluation and Review Technique. Jest to jedna z metod tak zwanego planowania sieciowego. Nie będę o tym planowaniu sieciowym tutaj opowiadał, to zostawimy sobie na inny temat. Taki, powiedzmy, przykład planowania sieciowego macie tutaj na samej górze tego slajdu, gdzie są rozpisane poszczególne działania, jakieś tam działania, których tutaj nazwy nie widzimy, czasy ich trwania i na tym jak gdyby planie sieciowym, w tym planowaniu sieciowym mamy też czerwonymi strzałkami zaznaczoną tak zwaną ścieżkę krytyczną, czyli ścieżkę, o którą trzeba dbać w całym projekcie, bo jeżeli na tej ścieżce dojdzie do opóźnienia, to cały projekt nam się znacznie opóźni. I na podstawie tego planowania sieciowego możemy przejść do czegoś, co jest nam bardziej znane gdzieś nawet już w takim, powiedzmy, codziennym funkcjonowaniu zawodowym, mianowicie wykres Gantta, który pokazuje nam poszczególne działania i czas ich trwania. I tak powstaje nam tutaj wykres Gantta, z czym, z czymś możecie mieć już podobnym do czynienia w swoich większych czy też mniejszych projektach. To tak tytułem, tytułem wstępu. I planowanie sieciowe, o którym już coś wspomniałem, w tym planowaniu sieciowym możemy znaleźć dwie metody właśnie. Critical Path Method, czyli metoda ścieżki krytycznej, co mogliście zobaczyć właśnie na poprzednim slajdzie, te czerwone strzałki, które były zaznaczone na tym grafie w prawym górnym rogu. W tej metodzie zakłada się, że czasy działań są znane, są stałe i są znane. Co wiemy w praktyce, że nie jest prawdą. A metoda PERT, o której tutaj zaczynam Wam opowiadać, mówi nam, że czasy działań możemy oszacować z wykorzystaniem rachunku prawdopodobieństwa. Więc jeżeli mamy znaleźć jakąś metodę naukową, o której Wam mówiłem we wstępie, że to będzie może troszeczkę gdzieś tam oparte o jakąś, yy, jakąś metodę naukową, no to właśnie ten rachunek prawdopodobieństwa. Czyli metoda PERT bazuje na pewnym prawdopodobieństwie, czyli czasy, które będziemy zakładali do realizacji działań, możemy szacować.
W wielkim uproszczeniu szacujemy te czasy na podstawie tak zwanego rozkładu beta, który jest zbliżony do rozkładu normalnego. I w tym właśnie tkwi jak gdyby pewna, pewne powiązanie z nauką tej metody. Taka ciekawostka, jeżeli znajdziecie gdzieś w internecie, myślę, że to będzie w dwudziestu, w dwudziestu najbardziej istotnych dla świata równań naukowych, czy też równań, które zostały odkryte przez człowieka, to równanie opisujące rozkład normalny w tej dwudziestce się znajdzie, obok pozostałych innych dziewiętnastu bardzo istotnych równań matematycznych czy też fizycznych. Więc mamy naszą podstawę naukową. Całe szacowanie naszego czasu realizacji działań oparte jest o rozkład normalny. W tym całym szacowaniu, poza wartością oczekiwaną, możemy też oszacować wariancję, czyli pewną miarę zmienności, że ten czas będzie fluktuował, że on plus minus tyle godzin, plus minus tyle minut, plus tyle, plus minus tyle dni może gdzieś się przesunąć, w zależności o jakiej, o jakiej jednostce czasu będziemy rozmawiali. No i jak to szacowanie wygląda? No jest bardzo proste. Mianowicie trzeba oszacować, i to jest wada tej metody, no bo trzeba podać przykładowe, optymistyczne, najbardziej prawdopodobne i pesymistyczne czasy realizacji. Czyli znowu z głowy poniekąd trzeba wziąć i te trzy założenia poczynić. W przeciwieństwie do tego, co robimy na co dzień. Ile będzie trwało wdrożenie, powiedzmy, jakiegoś działania powiązanego z metodą S M E D? No i rozpisujemy tam różne działania i mówimy, że to pierwsze działanie zajmie mi dwa dni, to kolejne zajmie mi tydzień i tak dalej, i tak dalej. Czyli na sztywno, tak jak jest to właśnie w tej metodzie ścieżki krytycznej, na sztywno podajemy jakiś czas. A tutaj musimy podać trzy czasy. I z tych trzech czasów, czyli optymistycznego, najbardziej prawdopodobnego i pesymistycznego, przedzielone przez sześć, uzyskujemy wartość oczekiwaną, czyli war-, wartość, którą oczekujemy, że w tym czasie to działanie zostanie zrealizowane. Biorąc najbardziej optymistyczny i pesymistyczny czas i tą różnicę podnosząc do kwadratu i dzieląc przez trzydzieści sześć, uzyskujemy wariancję, czyli naszą fluktuację naszego czasu powiązanego z danym działaniem.
Przykład. Pewne działania, tutaj rozpisane symbolicznie, oszacowane, oszacowane, inaczej, założone czasy trwania optymistyczne, prawdopodobne i pesymistyczne. Podkreślam, to jest powiedzmy ta wada tej metody, ale z tą samą wadą mamy do czynienia w momencie, kiedy ktoś się Was pyta, ile będziesz robił y, przegląd tej maszyny. No i rzucasz tam dwa tygodnie. Też z głowy. Szacujesz zupełnie. Tak samo jak i tutaj. No i mamy następnie na, na podstawie tych dwóch wzorów, które wcześniej Wam zaprezentowałem, mamy wyliczony czas oczekiwany dla poszczególnego działania i wariancja, czyli pewnego rodzaju zmienność, która jest dopuszczona w stosunku do tego oczekiwania, tego czasu oczekiwanego. Bo jeśli przypomnisz sobie nagranie, jedno z moich pierwszych nagrań, w którym mówiłem o rozkładzie normalnym, to rozkład normalny cechuje się dwoma parametrami. Jednym parametrem, pierwszym parametrem jest właśnie wartość średnia, czy też wartość oczekiwana, a drugim parametrem jest odchylenie standardowe. I te dwa parametry mówią nam właśnie, jak ta wartość oczekiwana, ta wartość średnia może fluktuować w danym, powiedzmy, zjawisku. I tutaj mamy dokładnie to samo wytłumaczenie. Zalety tej metody PERT. Proste, proste obliczenia. Ok, ktoś może powiedzieć, no ale w ogóle trzeba tutaj coś liczyć, a w normalnym podejściu właściwie nic się nie liczy, tylko się podaje te daty albo te, te, te czasy trwania poszczególnego, yy, poszczególnego działania. Ok, tylko że czasami możemy trafić dobrze, czasami źle. Tutaj coś szacujemy w bardzo prosty sposób i mamy większą szansę i większe prawdopodobieństwo, że trafimy z czasem realizacji działań w sposób taki realny i rzeczywisty, tak jak to będzie faktycznie gdzieś tam realizowane w praktyce. Więc oparte jest to o proste, nieskomplikowane obliczenia. Graficzna prezentacja, czyli to planowanie sieciowe, które było na samym początku pokazane zupełnie symbolicznie, taki jakiś przykładzik złożony tam chyba z dziewięciu czy tam dziesięciu etapów, który potem możemy przenieść też na wykres Gantta, czyli ta, ten graficzny aspekt tutaj też oczywiście jest do zastosowania. Możliwość oszacowania ryzyka, czyli ocena ryzyka. Coś, co jest w moim przekonaniu no, elementem niezmiernie istotnym. Ja już kiedyś Wam powiedziałem, że w obecnych czasach zarządzanie w dużej mierze, ja nie chcę powiedzieć, że w stu procentach, ale w bardzo dużej mierze oparte jest o ocenę ryzyka, o umiejętność oszacowania ryzyka danego zjawiska, danej sytuacji, danego przedsięwzięcia. No i tutaj tą możliwość tak naprawdę mamy. Za chwileczkę Wam powiem, jak tą, tą ocenę ryzyka tutaj możemy, że tak powiem, przekuć na aspekt taki bardzo potoczny i, i, i konkretny związany z danym przedsięwzięciem czy danym projektem. Wada, wada już została tutaj wymieniona właściwie dwukrotnie przeze mnie, mianowicie subiektywna ocena tych trzech czasów, tego pozytywnego, pesymistycznego i najbardziej yy, powiedzmy prawdopodobnego czasu realizacji działania. Więc ta, yy, ta, to, ta, ta ocena subiektywna no niestety no jest wadą, ale ta wada występuje też w takim normalnym budowaniu jakiegoś action planu, czy w normalnym budowaniu przebiegu projektu, gdzie określamy czas trwania poszczególnych działań. Co dalej z tym można zrobić? Ano jedną bardzo ważną rzecz. Można obliczyć prawdopodobieństwo zakończenia projektu przed określonym czasem. Jeżeli mamy to zrealizowane, mamy oszacowany ten czas oczekiwany za pomocą tej metody i tych prostych wzorów, które są pod tą metodę PERT podpięte, to możemy obliczyć prawdopodobieństwa zakończenia projektu przed określonym czasem. I jeżeli ten element Cię zainteresował, a myślę, że część z Was może być zainteresowana właśnie tym stwierdzeniem, chciałbyś się dowiedzieć czegoś więcej, to zapraszam do kontaktu. Celowo troszeczkę nie zdradzam tej tajemnicy, jak to oszacować. To nie są jakieś skomplikowane rachunki, absolutnie. Dla kogoś, kto chociaż odrobinę ze statystyką jest ogarnięty i coś tam wie, to powinien sobie sam tak naprawdę poradzić, a dla tych, którzy chcieliby się dowiedzieć, to zapraszam do kontaktu. Podeślę Wam dosłownie na jednej stronie dwa, trzy zapisy i wzory, jak to zrobić i będziecie potrafili to sami już wykonać. To tyle, jeśli chodzi o metodę PERT, czy też fragment tej metody PERT, żeby też nie było, że to jest całość. Absolutnie to nie jest całość. Tutaj wziąłem taki wycinek związany właśnie z szacowaniem tych czasów realizacji działań. Po co? Po to, żeby nie było tej głupiej walki, tej walki, którą toczycie każdego dnia, kiedy ty powiesz dwa dni, a twój przełożony powie nie, masz jeden dzień. Kiedy ty powiesz tydzień, a twój przełożony powie nie, masz maksymalnie trzy dni. No to żeby znaleźć jakiś złoty środek, jakiś kompromis, to zastosujcie tą metodę, bo ona jest oparta o pewne podstawy naukowe i wówczas ta walka pięć dni, trzy dni yy, przybierze zupełnie innego charakteru. Takiego bardziej opartego właśnie, opartego właśnie o jakieś naukowe aspekty, z którymi No, brutalnie to może zabrzmi, przełożeni nie lubią dyskutować, a poza tym może inaczej, nie potrafią i nie mogą dyskutować. No bo jak tutaj dyskutować z czymś, co jest zupełnie, yy, że tak powiem, poprawnie wyliczone. Z tym nie ma dyskusji. Z tym można żyć, zaakceptować i żyć, lub po prostu nie akceptować, czyli w sposób zupełnie, powiem szczery, głupi nie akceptować i brnąć w jakąś swoją dziwną yy, metodę, którą właściwie nawet trudno nazwać metodą. To tyle na dzisiaj. Jeżeli chciałbyś się czegoś więcej dowiedzieć, to zapraszam do kontaktu. Jeżeli masz pytania, zadaj je w komentarzu albo napisz do mnie w prywatnej wiadomości. Na pewno, jak tylko będę potrafił, to na pewno odpowiem. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia za około, mam nadzieję, dwa trzy tygodnie, tak jak obiecałem na początku tego nagrania. Cześć!